Zamiatarka ciągnikowa firmy POM Augustów to idealne rozwiązanie do skutecznego zamiatania i zbierania śmieci z asfaltowych, betonowych i brukowych powierzchni. Dzięki prostej i niezawodnej konstrukcji z bezpośrednim napędem szczotki urządzenie doskonale radzi sobie z oczyszczaniem dróg, placów i chodników. Po zdemontowaniu zbiornika na śmieci zamiatarka umożliwia zamiatanie odpadów lub śniegu na jedną stronę. Dodatkowo model ten można wyposażyć w szczotkę boczną do wymiatania zanieczyszczeń spod krawężników oraz system zraszania wodą, który minimalizuje pylenie. W standardowym wyposażeniu znajduje się zbiornik na śmieci, a opcjonalnie dostępny jest także hydrauliczny wysyp zbiornika. Zapraszamy do kontaktu.
Take me to a new dimension. Take me to a new dimension.